W naszej kuchni już jak najbardziej gorąco. E, Witam Państwa serdecznie o poranku. E, Dzisiaj dużo ciepła nam się przyda, takiego wewnętrznego, bo minus piętnaście stopni mamy teraz w Zakopanem i w Nowym Sączu, zatem zrobiło się nam bardzo mroźno. Minus trzynaście to Suwałki, minus dwanaście Rzeszów, minus dziesięć w Warszawie. Ciężko jest aż mówić o takich mrozach. Minus dziewięć stopni to Wrocław, minus siedem Poznań, minus sześć Szczecin i tylko gdzieś tutaj się nam zaplątało taki minus dwa stopnie na naszej mapie. Jak Państwo widzą, bardzo dużo pogodnego nieba. Ta tendencja będzie się utrzymywać w najbliższych dniach, a zatem przygotujmy się na to, że będzie słonecznie, pogodnie, no i bardzo mroźno. W ciągu dnia też nie można mówić o tym, żeby ten mróz był jakiś bardzo łagodny. Minus osiem stopni Suwałki, minus sześć Warszawa. No i to zwłaszcza na te regiony zwróćmy teraz uwagę, bo tutaj zacznie mocniej wiać. Teraz prędkość wiatru sięga trzydziestu kilometrów na godzinę w ciągu dnia, może wiać trochę mocniej, a zatem ta odczuwalna temperatura będzie jeszcze niższa od tej na mapie. <clears throat> Dzisiaj przyjemnie na zachodzie kraju, bo taki lżejszy mróz minus dwa, minus trzy stopnie i bardzo dużo słońca. Do tego wysokie ciśnienie tysiąc dwadzieścia hektopaskali jeszcze idzie w górę. A zatem przygotujmy się na pogodny dzień, ale na pewno mroźny, więc ubieramy się cieplutko. Pozdrawiam i do zobaczenia za pół godziny.